W jaki sposób narcystyczna teściowa zawłaszcza Twoją przestrzeń jako męża lub żony osoby narcystycznej? Na przykład jak Cię tylko poznaje, patrzy na Ciebie z góry na dół i mówi do syna lub córki: ojej, cała rodzina Ci współczuje, mając na myśli Ciebie, czyli nieadekwatny jej zdaniem wybór na partnera życiowego. Wyklucza Ciebie z ważnych rodzinnych spraw, z ważnych rozmów przy stole, kiedy daje do zrozumienia, że to nie jest teraz dobry moment na rozmowę, bo porozmawiacie sobie w gronie zaufanych osób w rodzinie. Ty nie jesteś oczywiście w tym gronie i nie jesteś zaufaną osobą, bo nie przynależysz do ścisłego grona narcystycznej rodziny. Jesteś czynnikiem X, który, nie daj Boże, nie zgodzi się właśnie z tą matką teściową, z tą główną osobą, więc na wszelki wypadek należy cię wykluczyć i podburzyć twój autorytet. Również teściowa zabiera twojego męża lub żonę na wielogodzinne dyskusje, spacery, wydarzenia, wycieczki. Oczywiście nie zabierają cię ze sobą, ponieważ to są ich sprawy, ich przestrzeń. Jakież jest też twoje zdziwienie, kiedy rano lub wieczorem wchodzisz do łazienki, a tam twój nagi mąż w wannie lub naga żona w wannie siedzi z teściową i rozmawiają, czytają, śmieją się. Kiedy pytającym wzrokiem pytasz, o co tutaj w ogóle chodzi i czy to nie jest przekroczenie jakichś granic czy intymności, oni zupełnie nie wiedzą, o co ci chodzi. Przecież zawsze tak było. Przecież ja go urodziłam, mówi teściowa, ja ją urodziłam, przecież tyle razy widziałam nago moje dziecko. Co z tego, że teraz ma czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, wciąż jest moim dzieckiem. A tak w ogóle, to wiesz, żonę się ma jedną, dwie, trzy, można mieć wiele żon czy mężów, a matkę się ma jedną, usłyszysz wtedy w obliczu takiej sytuacji. A niestety twój mąż lub żona po prostu nie stanie za tobą, ponieważ jest lojalny wobec matki. Oczywiście też jego matka czy jej matka wkracza w waszą przestrzeń wtedy tylko, kiedy chce, czyli zupełnie nie patrzy, czy ty się rozbierasz, ubierasz, wchodzi w twoje sypialnie, wchodzi do twojego domu, nie zapowiada swojej wizyty, bo przecież to jest też jej dom, bo w pakiecie ze swoim mężem czy żoną dostaliście również teściową, bo ta relacja jest przecież nie do przecięcia i nie do zmiany. To jest relacja już na całe życie. To jest trauma nielojalności, to jest trauma zdrady z własną matką. Teściowa również zawsze mówi swojemu synowi lub córce, tylko pamiętaj, jeżeli będziesz tworzyć majątek, to nie ufaj swojej żonie, nie ufaj mężowi, bo wiesz, zawsze się możecie rozwieść, bo wiesz, lepiej to na nas i twój mąż czy żona ma majątek ze swoją matką, a nie z tobą i nigdy nie możecie stworzyć niczego wspólnego, bo on zawsze czy ona kupuje swoje nieruchomości, Działki czy majątek, samochody, ruchomy czy nieruchomy na matkę. I matka decyduje najczęściej, co się z tym majątkiem stanie. Ma ostatnie słowo przy decydowaniu twojego męża lub żony i zawsze musi brać pod uwagę twój partner to, co matka ma na ten temat do powiedzenia, więc ty nie jesteś decyzyjna, ty nie masz ostatniego słowa, nie możesz ufać swojemu mężowi czy żonie, bo przecież to matka rządzi nim, jego umysłem i niestety waszą rodziną. Także jeżeli chcesz naprawdę sprawdzić, czy rzeczywiście twój partner to twój mąż, twoja żona to twoja żona, a nie partnerka matki, zacznij egzekwować, zacznij decydować, zacznij wdrażać swoje zasady, zacznij konfrontować. Nie możesz milczeć, trzeba mówić o swoich potrzebach, wymaganiach, oczekiwaniach i zasadach, bo ty jako żona lub mąż stoisz wyżej w hierarchii związku partnerskiego czy małżeństwa, ponieważ jest to związek z wyboru i związek z wyboru jest wyżej niż związek z rodziną rodową, ponieważ to wy tworzycie, a przynajmniej powinniście tworzyć nową rodzinę razem i z waszymi dziećmi. Jeżeli interesuje cię ten temat i dotyczy, przeczytaj moje artykuły, zobacz moje wykłady i rolki. Jeżeli potrzebujesz wsparcia i narzędzi, jak poradzić sobie z teściową z piekła rodem, z teściową narcystyczną, z teściową zawłaszczającą i wkraczającą w twoją przestrzeń, zapraszam na konsultacje i terapię. Ewelina Naturia Pańczyk.